Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj opowiem Wam, co zrobić, kiedy komputer zaczyna zachowywać się dziwnie lub przestaje poprawnie działać. Dowiemy się, czym jest przywracanie systemu. To bardzo przydatna funkcja, która pozwala przywrócić komputer do wcześniejszego stanu, gdy wszystko jeszcze dobrze działało. Zobaczmy, jak zrozumiały to nasze zwierzątka. Na placu zabaw spotkały się żabka i świnka morska. Żabka opowiadała, że jej system na komputerze przestał działać, więc pomyślała, że powinna cofnąć się w czasie, bo wtedy działał. Świnka morska zasugerowała, że może komputer trzeba włożyć do zamrażarki, bo słyszała, że zimno dobrze działa na popsute rzeczy. Zabawne były ich pomysły, ale musiałam im wytłumaczyć, że w takich sytuacjach najlepiej skorzystać z funkcji przywracania systemu, która przywróci komputer do momentu, gdy aplikacje jeszcze poprawnie działały. Przy dużym drzewie rozmawiali wróbelek i kotek. Wróbelek powiedział, że kiedy jego algorytmy zaczęły działać błędnie, skorzystał z przywracania systemu i wszystko wróciło do normy. Kotek dodał, że dzięki tej samej funkcji naprawił problemy z komputerem po tym, jak przez przypadek zmienił ważne ustawienia związane z bezpieczeństwem. Wyjaśniłam, że bardzo dobrze sobie poradzili. Przywracanie systemu pomaga odzyskać komputer w stanie sprzed niepożądanych zmian. Przy stawie bawili się szczurek i papuszka. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o przywracaniu systemu. Szczurek stwierdził, że przywracanie systemu to jak powrót do poprzedniej strony w książce. Jeśli popełnisz błąd, zawsze możesz wrócić do momentu, w którym było wszystko dobrze. Papuszka dodała, że jako technik wsparcia IT często używa tej funkcji, by naprawić problemy spowodowane przez źle zainstalowane programy. Pochwaliłam ich za bardzo trafne przykłady. Przywracanie systemu to skuteczny sposób naprawy komputera, kiedy coś pójdzie nie tak. Podsumujmy, moi drodzy, to, czego się dzisiaj nauczyliśmy. Przywracanie systemu pozwala nam cofnąć komputer do momentu, w którym wszystko działało prawidłowo. Możemy użyć tej funkcji, gdy nasz komputer zaczyna działać dziwnie, pojawiają się błędy albo aplikacje przestają działać. To bardzo przydatna umiejętność, która może uratować nasze dane oraz komputer przed większymi problemami. Dziękuję Wam za wspólny czas i do zobaczenia wkrótce.